Cześć, jestem Tomek. Opowiem Wam dzisiaj o naszym miejskim pomykaczu od Kogi. Jest to Koga Supermetro. Zapraszam na prezentację. Koga to holenderski producent rowerów, znany przede wszystkim z wieloletniej współpracy z japońskim producentem ram Miyatą. Koga Miyata produkowała rowery wyścigowe dla zawodowych zespołów. Obecnie Koga jest znana z produkcji bardzo fajnych rowerów miejskich i e-bike'ów. Mamy tutaj minimalistyczną ramę pokrytą pięcioma warstwami czarnego matowego lakieru. Rama jest wykonana z trzykrotnie utwardzonego aluminium, dzięki czemu jest lekka i odporna na uszkodzenia. Rama posiada też wewnętrzne prowadzenie pancerzy. Rower jest napędzany na pasek zębaty firmy Gates. Taki pasek zwalnia nas z konieczności serwisowania roweru. Gwarantuje też pięciokrotnie dłuższą żywotność w porównaniu do tradycyjnego łańcucha. Można przejechać na nim nawet do około 25 tysięcy kilometrów. A oprócz tego pracuje cicho, nie trzeba go tak często czyścić i jest o wiele lżejszy niż tradycyjny łańcuch. Supermetro posiada ośmiobiegową piastę Shimano Nexus. Wszystko jest zabudowane w środku, co też przyczynia się jakby do estetyki tego roweru. Biegi zamknięte w piaście mają też to do siebie, że nie trzeba ich tak często serwisować. 8 biegów pozwala zarówno rozpędzić się po płaskim do około 45 km na godzinę, jak i pokonywać podjazdy nawet o nachyleniu 20%. Nasza Koga posiada hamulce hydrauliczne Tektro Orion, są to hamulce tarczowe. Tarcze są o średnicy 160 mm, dzięki czemu zatrzymają rower w każdych warunkach atmosferycznych. Z dodatków mamy bardzo minimalistyczne błotniki z tyłu i z przodu. Mamy dzwonek, siodło o nieco sportowym zacięciu, które swoją estetyką pasuje do roweru. Rower jest na oponach Continental Contact Speed E 35 mm. Opony są dość szybkie, nie posiadają bieżnika. Taka szerokość opon sprawdzi się zarówno w mieście, jak i poza miastem na drogach szutrowych. Podsumowując, jeśli szukacie szybkiego i lekkiego roweru miejskiego, sprawdźcie koniecznie ten model. Jest on bezobsługowy, posłuży Wam lata i poradzi sobie nie tylko w mieście, ale też poza miastem na drogach szutrowych. Jeśli zainteresował Was ten model, zapraszamy Was do naszego sklepu we Wrocławiu na jazdę testową, a jeśli chcecie sprawdzić inne rowery, zapraszamy na naszą stronę internetową. Do zobaczenia!